Dobra, Adaśko. Zaczniemy od tego, że sobie
A.
wymasujemy paluszki.
Mama.
Daj mi to.
A.
Cześć.
Da.
Aha. Cześć. Aha. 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 Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ściśnij moją rękę. Brawo! Super, jeszcze raz. Brawo. A teraz mamusia tak zrobi tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wyprostujemy w łokciu. <laughs> Gila. No, uwaga. I robimy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra. Teraz druga ręka mi ściśnie. No, o tak. Jeszcze. Brawo. I teraz robimy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Nie rób tak. No. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Tak. I teraz druga tutaj.
Mama.
No.
A. A.
Co A, A?
A.
No za A. Chcesz już dmuchać?
Mm.
No to za chwileczkę. Momencik, momencik.
Tam.
Dobra. I teraz tak, machamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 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 Zaśpiewam naszą piosenkę. No. Trzy, cztery. Koła autobusu kręcą się, kręcą się, kręcą się. Koła autobusu kręcą się, kręcą cały dzień.
Teraz jeszcze raz, ale dwoma rączkami. Trzy, cztery. Koła autobusu kręcą się, kręcą się, kręcą się. Koła autobusu kręcą się, kręcą cały dzień. Brawo, brawo. Piąteczki. Tak jest. Piąteczki, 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 piąteczki. Super. Dobra.
Mama.
No.
Ja. Ja.
Dobra. Wystarczy. Wyłącz. Teraz mama. Teraz mama. Idzie łapka. Najpierw ja, ok? Mama szybko to zrobi. Policzki. Drugi policzek. Buziak. I języczek. Bru, bru, bru. Bru, bru, bru. Bru. Bru, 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 bru. Tylko chwilkę, bo to jest takie mocne. Dobra.
Ja.
No, po kolei.
Ja.
Co to jest? Teraz Adaś. Jeszcze. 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 <laughs> O, super, super, koło. Dobra.
Ja.
Wszystko ci dam.
A. A.
Będziemy teraz dmuchać. No. Brawo. Mocno. Super.
Ga.
Wszystko na podłogę.
Ga.
Pięknie, synek.
Ga.
No.
Ga.
Mama później będzie zbierać wszystko. No, mocno. Mocno. Kto to śniadania nie jadł, czy co? Mocno. O tak. Teraz takie dwa. Jeden różowy jak świnka Peppa. Świetnie. Dalej. Uhuhu, kolego. Kolego. A! Brawo, jeszcze jeden. Mocno. A, bach! Brawo! Dalej. Mocno. A? Świetnie. Dalej. No. Świetnie.
Dmuchamy. Jeszcze? Super.
Ja.
Co ty? Co chcesz zrobić? Ty sam chcesz trzymać? No. O. Dalej. No i co? Tu. Brawo, Adam! Świetnie! A ta szybko mama, raz ja, raz, raz ty. No, teraz ty, tak? No to ty teraz, no. Dobra, a teraz ja. Nie, teraz ja. Teraz ja. No.
Ja.
No to ty, no to ty, no. Popatrz, to teraz ja. Teraz Adaś. No, powiedzmy, takie kombinowany. Kombinowany jeszcze, proszę. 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 Szybciutko, bo kolejna zabawa czeka na ciebie. No, synuś. No, będzie nagroda. Mocno. Brawo. Brawo. Mocno. Brawo. Świetnie. Super. I zostały jeszcze dwa. Super. I jeszcze dwa. Świetnie. Super.